Bliskie Spotkania to jeden z talk showów, który był emitowany na antenie TVP1 w latach 90. Dzięki temu, że my digitalizujemy właśnie wasze kasety, udało nam się zdigitalizować jedną z takich czołówek tego programu. Dzięki temu dzisiaj możemy się z wami podzielić tym, jak wyglądała ta czołówka właśnie około 30 lat temu. Zwróćcie proszę uwagę, że jest to animacja, która była prawdopodobnie rysowana na zasadzie ręcznej, bo niestety w tamtych czasach komputery były dosyć ograniczone, jeżeli chodzi o takie możliwości i można zauważyć swego rodzaju prostotę wykonaną w tej animacji. Natomiast tak samo jak w przypadku reklamy Playboya, uważam, że rzeczywiście duża robota została wykonana w przypadku właśnie tej animacji. Dajcie proszę znać, jak bardzo podoba Wam się animacja, którą dla Was zdigitalizowaliśmy oraz czy widzieliście ten program lub też tą czołówkę w latach 90., a może nawet później. Przy okazji pamiętajcie, że jeżeli macie jakieś kasety do zdigitalizowania, możecie wyjść na www.bartik.pl i złożyć zamówienie na to, abyśmy Wasze wspomnienia zdigitalizowali do jakości Full HD. Posiadasz kasety lub szpule filmowe? Wejdź na www.bartik.pl i zdigitalizuj swoje wspomnienia w jakości Full HD.